Dzień dobry, Przemysław Sarosiek, dzień dobry Podlaskie. Witam w nowym cyklu programów, który nazywaliśmy Gospodarka głupcze. To określenie padło po raz pierwszy w kampanii Billy, Bill'ego Clintona, prezydenta Stanów Zjednoczonych, a jego strateg z kampanii jego wyborczej powiedział właśnie, koncentrując jego kampanię na gospodarce, gospodarka głupcze. I rzeczywiście gospodarka jest tym tematem, który jest najważniejszy, który nas najbardziej dotyczy, a który politycy najchętniej pomijają. Rozmawiam w tej chwili, ten cykl programu będzie prowadzony z Grzegorzem Kapicą, lokalnym przedsiębiorcą, który łączy dwie rzeczy, wash and go, politykę w jakimś lokalnym wymiarze i, gospod- i, i przedsiębiorczość w polityce.
Przedsiębiorca w polityce.
Grzegorz partnerem jest tego odcinka, czy tego programu jest firma Drewmax, firma, którą właśnie prowadzi nasz lokalny przedsiębiorca Grzegorz Kapica. Jeśli Państwo chcielibyście meble z litego drewna, to tylko i wyłącznie tam, ekskluzywna rzecz i naprawdę warto. Ale dzisiaj nie o meblach, a w zasadzie nie tylko o meblach. Dzisiaj porozmawiamy o granicy. Zamknięta granica w dwa tysiące dwudziestym drugim, pierwsze przejście, największe przejście w Kuźnicy Białostockiej. Tam zostało zamknięte po tym, jak się nielegalni migranci próbowali przez nie przedostać. Polska w ramach retorsji zamknęła to przejście. Drugie przejście graniczne, które mieliśmy tutaj w województwie podlaskim w Białorusią, to było przejście w Bobrownikach, to było przejście towarowe. To przejście zostało zamknięte w roku dwudziestym trzecim jako retorsja za skazanie Andrzeja Poczobuta z Związku Polaków na Białorusi. I od tamtej pory jedyne przejście z naszym wschodnim sąsiadem to przejście, które jest w Terespolu na województwie lubelskim. A przez to, że nie mamy tych przejść, cierpi gospodarka. No właśnie. Jak cierpi i dlaczego cierpi? Przecież no, dwa lata no, można się było przestawić.
No nie da się tak do końca przedstawić, bo za każdym razem była walka. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Porozumienie Podlaskich Polskich Przedsiębiorców Zjednoczony Wschód y, udało się spotkać y, z, z rządem i ustalić y, rekompensaty. Co prawda te rekompensaty to nie były jakieś tam y, kwoty y, oszałamiające, ale za każdym razem była ta nadzieja na otwarcie, tak? Donald Tusk też teraz, będąc w tej kampanii, y, kolejny raz wzbudził nadzieję, mówiąc o tym, że no,
Dobrze, to po, o bajki, które opowiadają politycy, to jest, to jest, to będzie, to jest, to jest ten czas na, ba, na bajki.
no tak, tak, dokładnie. Temat rzeki.
To, natomiast pytanie brzmi, granicę zamknięto w dwudziestym drugim i w dwudziestym trzecim roku. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Podobno przedsiębiorcy i gospodarka to najbardziej pomysłowy sposób yy, i najbardziej pomysłowi ludzie to właśnie polscy przedsiębiorcy, bo muszą sobie radzić i z przepisami, i z fiskusem, i ze zmieniającymi się warunkami. To jak to się stało, że przez dwa lata podlascy przedsiębiorcy, którzy żyli właśnie z granicy, nie znaleźli sobie innego źródła dochodu? Na czym ten problem polega?
Bardzo dobre pytanie. Nie znaleźli sobie innego źródła dochodu. No, chyba znaleźli, to tylko jest redukcja, e, redukcja etatów, cięcie kosztów i to na tej zasadzie wygląda, że ci przedsiębiorcy, którzy najbardziej ucierpieli, no nawet na rynku, żeby tak powiedzieć, to na rynku w dwa tysiące dwudziestym roku na przykład było tysiąc trzysta czterdzieści najemców, a już w dwa tysiące dwudziestym trzecim osiemset kawaleryjskiej, osiemset dziewięćdziesiąt osiem, więc to nie jest jednak tak, że sobie poradzili, bo to też część firm w ogóle się wynosi, bankrutuje i nie radzi sobie.
Mówimy o kawaleryjskiej. Kawaleryjskiej. No dobrze, jakie...
Kolega, który jeszcze, przepraszam, z Porozumienia, który w dwa tysiące dwudziestym drugim osiągnął dochód pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, w dwa tysiące dwudziestym trzecim miał już sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, a wczoraj po rozmowie z nim się okazuje, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym ma minus sto.
Czwarty.
Więc po prostu my czekam, czekają na to przedsiębiorcy, na otwarcie tego drogowego, dla, przynajmniej dla tej turystyki zakupowej, tak zwanej turystyki zakupowej. Czekają na to wszyscy, na to otwarcie jak na zbawienie i tak jak tutaj pokazuje, minus sto tysięcy, no to jest dla, dla, dla drobnego przedsiębiorcy jest naprawdę duża kwota i teraz jeśli się proponuje, jeśli się proponuje jakieś pożyczki, no to no nie wiem, czy to jest atrakcyjna propozycja kolejnych pożyczek, no bo takie słyszymy głosy, że rząd proponuje pożyczki.
Okej, to za, za, za chwilę na temat rozwiązań porozmawiamy, tylko tak trzymając się jakby tematu.
Mhm.
Rozumiem, że część przedsiębiorców się przestawiła, część zbankrutowała. O jakich branżach rozmawiamy? Jakie branże ucierpiały przez zamknięcie granicy i dlaczego? Wiadomo, handlowcy, ci, którzy handlowali z Białorusinami, oni ucierpieli w pierwszej kolej-, ko-, kolejności.
No to handlowcy.
Kto jeszcze?
Tak. Głównie handlowcy, branża handlowa, bo zakup, e, turystyka zakupowa przynosiła rocznie, w dwa, według danych statystycznych e, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku osiem, średni białoruski turysta zostawiał w, na Podlasiu sto sześćdziesiąt siedem dolarów. W przeliczeniu na milion, to tam jest milion dwieście tysięcy podróżnych, to daje osiemset milionów złotych rocznie. W dwa tysiące dwudziestym drugim, no bo potem dwudziesty trzeci to już nie da, nie da się tego przeliczyć. Teraz jeśli byśmy doliczyli inflację i wzrost kosztów życia, no to sobie teraz przeliczmy, jaka to mogłaby być kwota w tej chwili.
No dobrze, a ci handlowcy sprzedawali jakie towary?
Mhm.
To były nasze towary tutaj lokalne, czy, czy także, także czyli,
Tak, tak. No nie tylko lokalne, w, w ogóle taki miszmasz. Niektórzy to naprawdę handlowali wszystkim, czym się dało.
czyli mówiąc inaczej, poza handlowcami zma-, stracili również przedsiębiorcy, którzy coś tu produkowali dla Białorusinów.
Hmm? Mhm.
Jakie to były, mogły być branże, które co, co od nas tutaj stąd, z Białegostoku, z Podlasia kupowali Białorusini?
Chociażby fotele biurowe. Moja, moja branża na przykład, tak, tak, tak.
Czyli meble.
Chociażby fotele biurowe. E, sprzęt elektroniczny, e, różnego typu, różnego typu jakieś takie dodatki do, do domu, tak? E, tak, wyposażenie domu, tak, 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 tak.
Czyli wyposażenie jakby do... do... Okej. Czyli to są branże, które ucierpiały.
Na mm, kilka dni temu na granicy odbył się protest. Protest, podczas którego przedsiębiorcy zapowiedzieli złożenie pozwu zbiorowego.
Tak. Znaczy, no, no rozważają pozew zbiorowy, tak.
Dlaczego? Dobrze, rozważają pozew zbiorowy.
Mhm.
Dlaczego do rządu i czego rząd nie zrobił, że się uważacie, że należy, bo pan jest też przedsiębiorcą, yy, że należy dostać, yy, od rządu należy się, należą się wam jakieś odszkodowania?
Tak. Przede wszystkim to my, jakby przedsiębiorcy podlascy, nie są niczemu winni. To rząd Rzeczypospolitej Polskiej ograniczył prowadzenie działalności dla tych przedsiębiorców, tak? Dla wszystkich przedsiębiorców z Podlasia.
Dla, na czym polegał problem? Na czym, na czym polega to ograniczenie? Bo co, bo nie można wyjechać przez granicę?
Tak, bo nie można, bo my nie, my nie rozumiemy jednej podstawowej rzeczy. Dlaczego w województwie lubelskim granica nadal jest otwarta, bo nie wiem, czy wszyscy sobie zdają z tego sprawę. Granica z Białorusią jest zamknięta tylko i wyłącznie na Podlasiu. Granica w lubelskim normalnie funkcjonuje, przejścia kolejowe również funkcjonują, więc my jakby nie rozumiemy tego problemu, dlaczego wygląda, dlaczego w Podlasie jest tak traktowane niesprawiedliwie.
Podlasie traktowane jest niesprawiedliwe, bo tam są przejścia, a u nas tych przejść nie ma. Pytanie brzmi, czy mm, macie jakieś dane, dysponujecie jakimiś danymi albo usłyszeliście od rządu, dlaczego akurat na Podlasiu jest niebezpiecznie i te przejścia zamknięte zostały na, na Podlasiu? Przecież Brześć i Grodno to są dwa duże miasta, po których stronie znajdują się te przejścia graniczne, to w Kuźnicy i to w Terespolu. Czym lepszy jest Brześć od, od Grodna i odwrotnie? Dlaczego tam nie zamknięto, a tu zamknięto?
Właśnie problem polega na tym, że my cały czas szukamy tej odpowiedzi na to pytanie. My, my szukamy osób, które nam odpowie na to pytanie, dlaczego właśnie tam jest otwarte, a u nas jest zamknięte.
Dobrze, a kogo pytaliście?
Dotarliśmy nawet tam przedsiębiorcy Zjednoczony Wschód na komisję, do Sejmu. W Sejmie od Siemoniaka, na komisji sejmowej, na spotkaniu z ministrem Siemoniakiem, tak, minister spraw wewnętrznych poinformował przedsiębiorców podlaskich na spotkaniu, że tylko Donald Tusk może zmienić tą sytuację.
Minister spraw wewnętrznych.
Całkowicie zabrał nadzieję.
Dobrze, ale co ma, miałby zrobić tu Donald Tusk? Rozwiązać kryzys migracyjny?
No otworzyć, otworzyć przejście graniczne, no bo tu nawet nie chodzi o rekompensaty i jakiekolwiek wyrównywanie strat. Po prostu otworzyć przynajmniej jedno przejście graniczne.
No dobrze, ale jeżeli z przyczyn bezpieczeństwa, nie jestem ekspertem w tej dziedzinie,
Ale właśnie to, to jest ten temat łatwo, łatwo obalić z przyczyn bezpieczeństwa.
no, no to słucham.
No, no teraz trzeba zadać sobie pytanie, czy zamknięte przejście graniczne w ogóle w naszym województwie spowodowało zmniejszenie prób nielegalnych emigracji, bo jak się okazuje, to liczba nielegalnych prób nielegalnego przekroczenia granicy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku była również na poziomie piętnaście i pół tysiąca Nielegalnych emigracji, więc jakby tutaj my, my tego nie rozumiemy. No, jeśli chodzi o Andrzeja Poczobuta, owszem, ale dlaczego w takim razie w Lubelskim jest zamknięte? No to całkowicie zablokujmy te przejścia i, i wtedy negocjujmy.
No dobrze, ja rozumiem, rozumiem jakby z pewnego, jakiś pewien, pewną ideę, rozumiem, że pytaliście, od nikogo nie otrzymaliście tej odpowiedzi, to pojmuję. Mogę pojąć również, że z jakiegoś powodu Polska postanowiła stosować retorsję i wywrzeć presję na Białoruś, zamykając tą granicę, próbując ograniczyć kontakty.
Ja nie wiem, czy to o to chodzi.
No to, to twoim zdaniem o co chodzi?
My naprawdę chcielibyśmy znać, pyta- znać odpowiedź na to pytanie, o co chodzi. No, mówi się, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. No ale, no ale gdzie tutaj? Nie możemy znaleźć tutaj w ogóle jakiegokolwiek rozwiązania. Z jakiego powodu? Mi się wydaje, że winą jest... Ja czasami mam wrażenie, jak ostatnio na przykład rozmawiałem z wojewodą, na, było takie spotkanie, gdzie tam otwarcie było ulicy i zostałem tam też zaproszony, bo sam mieszkam na tej ulicy jako mieszkaniec. To była taka rozmowa, że właśnie zapytałem wojewodę, dlaczego Podlasie jest w tej chwili tak niesprawiedliwie traktowane i czy jest szansa na otwarcie chociaż jednego przejścia. No to tak dosyć dosadnie powiedział, no przecież był, był Siemoniak w Białymstoku i słyszał pan, że, że przejście graniczne nie ma szans na otwarcie przejścia granicznego. I jak zacząłem mówić o tej niesprawiedliwości, że przecież w Lubelskim jest otwarte, to miałem nieodparte wrażenie, nie mówię, że tak jest, ale miałem nieodparte wrażenie, że wojewoda był zaskoczony.
Czym był zaskoczony?
No tym, że w Lubelskim jest otwarte. Miałem takie wrażenie. Być może to właśnie z tego wynika, że zwyczajnie trzeba tołkować wszędzie w kółko, że tu o tą niesprawiedliwość chodzi. Bo ja już widzę, na przykład słyszę wywiady, jak ostatnio też słuchałem radnego wojewódzkiego Karola Pilskiego. On już załapał, że tu chodzi o to. Ja z nim rozmawiałem kilkakrotnie, to miałem wrażenie, że do nich to nie dociera, w lew, tu wchodzi, tam wychodzi, ale ostatnio w wywiadzie widziałem, że wspomniał o tym, że rzeczywiście jest ta niesprawiedliwość. Ile razy przedstawiałem te dane, że to chodzi o osiemset milionów złotych yy, województwo traci na turystyce zakupowej. Ja to cały czas wszędzie, ponieważ jako były radny też tołkuję to i na sesję sejmiku chodzę do dzisiaj, mimo że już radnym nie jestem i też rozmawiam z radnymi. Ja to mówię, a miałem wrażenie, że ostatnio w wywiadzie w Radiu Białystok powtórzył to w, w rozmowie z, z, z z osobą, która, ze Zbyszkiem Kasperczukiem dokładnie. I znowu jak, jakby powtórzyła się ta kwota sto sześćdziesiąt siedem dolarów i osiemset milionów złotych i, i, i właśnie ten radny tak bardzo mocno się zdziwił. No, no ja, ja na przykład jak tego słuchałem, to mnie trochę śmiech bierze, bo ja przecież w kółko powtarzam o tych danych.
No dobrze, ale
Wszędzie jak mantrę chodzę, powtarzam, ile Podlasie traci na turystyce zakupowej przez zamkniętą granicę.
okej, turystyka zakupowa to jest jedna historia. Rozumiem, że wielka polityka tu wkroczyła. Można dyskutować, czy mądrze, czy głupio, ale taki właśnie mamy w tej chwili, proszę Państwa, klimat. Mimo że gospodarka głupcze wydawałoby się, że tutaj jest najważniejsza, ale Jeżeli z jakichś powodów politycznych, wielkiej polityki, która przerasta nasz region, nasze Podlasie, Białystok, nie można otworzyć tej granicy, to co mógłby zrobić ewentualnie rząd polski, żeby poprawić waszą sytuację?
Wesprzeć finansowo z, z tytułu jakichś, z tytułu strat poniesionych z powodu zamknięcia tej granicy. Ale jeszcze jedną rzecz chciałem tutaj zaznaczyć, bardzo ważną.
Mhm.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Białystok zajmował pierwsze miejsce, jeśli chodzi o najlepsze miasto dla biznesu.
A jak jest teraz?
A w dwa tysiące dwudziestym trzecim według Business Insidera w kategorii bezrobocie, średnia wynagrodzenia, dostępność mieszkań Białystok uplasował się na ostatnim i przedostatnim miejscu.
I łączysz te dwie rzeczy?
Yy, łączę. Łączę, bo nawet, nawet przedsiębiorcy, którzy nie rozumieją problemu, bo czasami słyszę tak, że a ja z Białorusi, ja sam jakby tutaj tych aż mógłbym też o sobie to powiedzieć, że jednak u mnie jest to mały procent, jeśli chodzi o handel właśnie ten z turystyki zakupowej i zyski z turystyki zakupowej, ale jeśli Podlasie całe traci osiemset milionów złotych na turystyce zakupowej, to to się odbija na wszystkich. Może nawet nie bezpośrednio na tych, e, tych kupcach, do których przychodzi bezpośrednio konkretnie ten Białorusin, ale jeśli te osiemset tysięcy złotych zostaje w naszym województwie, osiemset milionów złotych zostaje w naszym województwie, to również i do nas przyjdą, do naszej firmy przyjdą y, coś kupić. Nie, nie mówię o tutaj o Białorusinach, ale no przykładowo nawet niech będzie przykładem ten Mateusz z naszego porozumienia. No jeśli on zarabiał pięćset pięćdziesiąt tysięcy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, no to on te pieniądze gdzieś wydał, tak? Wydał w naszym województwie, więc sam fakt tego, że straty jakby ponieśli ci, którzy handlują bezpośrednio z klientami z Białorusi, to jest jedno, a dwa, to oni się też dorabiali i oni, i oni też chodzili na zakupy na naszym wojewu-, w naszym województwie.
Ej.
Oni te pieniądze tutaj zostawiali.
No dobrze, to ja mam jeszcze jedno pytanie. Okej, rozumiem, że granica została zamknięta, tych osiemset milionów nie ma, Białorusini nie przyjeżdżają, bo nie mają niby kiedy, którędy, jeśli mają, jeśli przyjeżdżają przez Lublin, to raczej tam zostawiają swoje pieniądze, jeśli już kupują.
No nie ma. No, no nie mają. Do, dokładnie.
Natomiast pytanie brzmi y, inaczej. A nie próbowaliście znaleźć y, innego rynku, innych klientów, którym moglibyście to sprzedać? Chodzi tylko i wyłącznie o tych Białorusinów, czy po prostu o brak pieniędzy, które oni wpompowywali? O, na czym polega ten problem?
No brak pieniędzy, które oni wpompowywali, no po prostu. No. No bo no można znaleźć, no ja handluję z Litwą, z Łotwą, z Estonią, tak?
No dobrze.
Ale mój ten rynek białoruski był naprawdę jakby nie, nie w porównaniu z, z ludźmi, z którymi tutaj razem wspólnie walczymy o to, jest naprawdę w małym stopniu. Jak, jak, jak słyszę u nich, to jest rzędu czterdzieści do sześćdziesięciu procent u niektórych. U wspomnianego już wielokrotnie Mateusza to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
No dobrze, mówiłeś, że, że żeby was wsparł finansowo rząd.
Mhm.
Wiadomo, że nie wyjmie pieniędzy, bo jest coś takiego jak, jak, jak ograniczenie pomocy publicznej, jesteśmy w Unii Europejskiej, możliwość wspierania w określony sposób, subwencje czy w jakikolwiek inny sposób firm jest ograniczona.
Wsparcia finansowego, tak. Mhm.
Jaką formę mógłby zgodnie z przepisami, nie występując z Unii, przyjąć rząd, żeby wam pomóc?
Mhm.
Czy macie już gotowe pomysły?
W pandemii przecież były opracowane bardzo fajne sposoby na pomoc przedsiębiorcom, tak? Pandemia pokazała, jak można sobie poradzić z tym problemem i generalnie nie słyszałem Głosów, żeby przedsiębiorcy narzekali w tamtym czasie na rząd, że gdzieś ktoś jakieś złe ruchy poczynił. Generalnie wszyscy, wszyscy chwalili, jak wygląda sytuacja walki ze stratami, które ponoszą przedsiębiorcy w pandemii. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku porozumieniu udało się wywalczyć, udało się wywalczyć w ustawie o ochronie granic rekompensaty przysługujące firmom, tylko że firmom z gmin sąsiadujących z granicą, więc nie dotyczyło to Białegostoku i do dzisiaj tak trwa, bo nie wiem też, czy wszyscy Państwo wiecie, że jeśli mówimy cały czas, wszędzie się powtarza, to samo słyszę ostatnio od marszałka, też byliśmy na spotkaniu, na konferencji, którą marszałek organizował i cały czas powtarza się o pomocy gminom przygranicznym, a trzeba zauważyć jedną rzecz, Białystok <laughs> nie należy do gmin przygranicznych. A to, to on jest, to Białystok jest hubem zakupowym dla Białorusi.
No dobrze. Rozumiem. Pani rzecznik wojewody, czy tam właśnie w tej chwili pani Inga Januszko-Manaches udzieliła nam takiej wypowiedzi. Cały czas prowadzone są różne rozmowy na temat sytuacji na granicy, ale póki co nie ma realnych szans na otwarcie choćby jednego przejścia.
No tak, no tak.
Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz, który był w ubiegłym tygodniu na Podlasiu, powiedział, że wie, że wiele osób w regionie żyło z ruchu granicznego. No i on proponuje, żeby właśnie zaangażować podlaskie firmy, podlaski biznes w budowę tarczy wschodniej, tarczy wschód. Jak widzisz możliwości albo generalnie w jakiś realny, konkretny sposób yy, udział twojej firmy, w ogóle firm, które pracują, są tam na Kawaleryjskiej, w tym konkretnym, w budowie tarczy wschód?
Tak, tylko że to trzeba rozmawiać. To nie stawać na konferencji i mówić, co będziemy robić, tylko trzeba się spotkać z tymi przedsiębiorcami i porozmawiać, bo to nie o to chodzi, że my nie jesteśmy otwarci na różnego typu propozycje i różne formy e, rozwiązania tego problemu. Chodzi o to, żeby się przede wszystkim spotkać.
No dobrze, a to nie, ale chcesz mi powiedzieć, że takich spotkań nie ma?
To nie ma rozmowy na ten temat. Nie ma. Nie, nie, nie ma. Nie.
A kiedy ostatni raz mówiłeś, że spotkałeś się z wojewodą, z marszałkiem?
Ja z wojewodą to się spotkałem przy okazji. To nie, to, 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 nie, to nie jest tak, że ja się spotkałem z...
O... No dobrze, to kiedy, kiedy ostatni raz, bo tutaj słyszałem, że te rozmowy są cały czas prowadzone, tak mówiła rzecznik wojewody, ale ja to samo słyszałem również, jeśli chodzi o wypowiedzi posła Krzysztofa Truskolaskiego.
Mhm. No tak.
Wcześniej słyszałem to ze strony ówczesnych rządzących z Prawa i Sprawiedliwości.
Tak.
Słyszałem to samo również w tej chwili ostatnio, e, chyba ogłosił też Łukasz Prokorym, że rozmawia z przedsiębiorcami. Czy możesz mi powiedzieć, z kim i kiedy, o czym rozmawia?
No właśnie. No to już, już ci tłumaczę. E, Łukasz Prokorym, marszałek województwa podlaskiego, tłumaczy wszystkim, jak to bardzo lobbuje. Niech to będzie dowodem, to co on mówi, to jest jedno, ale wczorajsza odpowiedź dla pani Doroty Domaradzkiej, z przedstawicielki Porozumienia Podlaskich Przedsiębiorców z Ministerstwa Rozwoju Technologii, również przychodzi informacja, że trwają cały czas rozmowy z, z rozmowy z władzami województwa podlaskiego. Tylko że ja jako były radny na sesji sejmiku podszedłem do, jak mieliśmy okazję wypowiedzieć się na temat problemów podlaskich przedsiębiorców, chcieliśmy Chcieliśmy tę sytuację przedstawić również na sesji sejmiku. I podszedłem do Łukasza, do pana Łukasza Prokoryma, marszałka, poprosiłem o to, tłumacząc, że sytuacja wygląda w ten sposób, że minister Siemoniak powiedział, że tylko Donald Tusk może zmienić tę sytuację. Notabene jest to paradoks, bo poprzedni rząd mieliśmy, że rządził teoretycznie jeden człowiek, tak? Dzisiaj no, na to wygląda, że znowu mamy y, rząd, w którym rządzi jedna osoba, tak? No bo no, minister Siemoniak powiedział to wprost, że tylko ta osoba może to zmienić. No więc ja, wracając do tematu tej sesji sejmiku, podszedłem do Łukasza Prokoryma i mówię, że skoro tak wam zależy, skoro cały czas tłumaczysz, że, ma, że, że, ma, że lobujecie, że chcecie, że staracie się i nie ma dnia, żebyś, że nie ma tygodnia, żeby nie było rozmowy na temat otwarcia tej granicy, to umożliw, jako marszałek województwa podlaskiego, poproś o spotkanie z Donaldem Tuskiem, a my, my jako zjedno, podlaskie, podlascy przedsiębiorcy na tym spotkaniu pokażemy dane. Pokażemy dane, nie wypominając już, że to Donald Tusk obiecał otwarcie granicy, jak tutaj przyjeżdżał na kampanię wyborczą. A już jakby zapomi- zapominamy o tym. To po prostu my chcemy spotkać się z premierem, żeby wyjaśnić i podać twarde dane, jakie, jakie są i żeby nam wyjaśnił, dlaczego, skoro chcemy negocjować z Białorusią Poczobuta, to dlaczego w województwie lubelskim granica jest otwarta? O co tutaj chodzi?
No i? No i?
O co tutaj chodzi? No i wszystkie kamery zostały skierowane, jak to mówiłem, na mnie, na to pytanie. I się zapytałem na, teraz na... Znaczy no marszałek powiedział, że tak, on się postara. On się postara. A propos sesji sejmiku, to powiedział, że tak, on się postara, ale wiesz, tu premier jest zajęty. No, generalnie widać było straszną niechęć tego, żeby, żeby pomóc w tej sprawie. Ja mówię, no dobra, okej, ale jak się postarasz, no to trzymam ciebie za słowo. No i teraz ostatnia konferencja prasowa a propos e, spotkania Bogdan, e, wicemarszałka Bogdana Dyjuka w Unii Europejskiej na temat nowej perspektywy po dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. No i również poszliśmy na to spotkanie, bo myśleliśmy, że może będzie tutaj właśnie coś też na ten temat. Tak gdzieś jakiś cynk ktoś dostał od nas, że, że będzie poruszony ten temat, więc woleliśmy tam być. No i zapytałem po, na koniec marszałka Łukasza Prokoryma o to, czy rozmawiał, czy pamięta o tym, co mi obiecał.
Niech zgadnę, dalej się stara.
Nie powiedział, że zapomniał.
Aha.
<laughs> Zapomniał.
No tak, tego się, tego się przyznaję nie spodziewałem.
Zapomniał. Ja się cieszyłem, bo zauważyłem, jak zadałem to pytanie, zauważyłem wszystkie kamery, bo tam było sporo mediów, wszystkie kamery, pyk na mnie, myślę sobie, dobrze, niech przynajmniej, niech przynajmniej to wybrzmi głośno, żeby ludzie to zobaczyli, że jednak, że ale za chwilę oglądam relację, coś, ty, zero gadki.
Pozwolę, pozwolę sobie, pozwolę sobie zauważyć, że, że mizerne to pocieszenie, że, że były na nim kamery.
<laughs> Nie było nic, tematu nie ma. No.
Znaczy na mnie, jak ja zadawałem to pytanie, czy panie marszałku w takim razie, czy, czy
E, os- ostatnie pytanie, które mam do ciebie w tej, w tym, w tym temacie. Co twoim zdaniem będzie teraz, jeżeli rząd wam nie pomoże, bo na razie się stara albo, albo nie pamięta i granica jest zamknięta? Co się zdarzy twoim zdaniem?
rozważane jest złożenie pozwu zbiorowego?
I znaczy, ale do, zaskarżycie w polskim sądzie?
Znaczy rozmowy trwają, rozmowy trwają z... Tak.
A to musicie zapilnować, żeby nie było neosędziego.
<laughs> Dokładnie, to no losowanie chyba będzie, tak? To chyba losowanie jest, więc może trafimy, no.
No to, no to możecie być, może będziecie mieli szczęście w losowaniu.
Jak nie zapier... No. Może będziemy mieli szczęście, no.
No dobrze, i, w, i wówczas będziecie domagali się.
Znaczy najpierw, najpierw zbieramy opinie. Teraz jest taka sytuacja, że są pisane opinie prawne, tak?
Okej, załóżmy nawet, że ten pozew, że ten pozew będzie możliwy.
Czy jest czego...
Czego w tym pozwie będziecie się domagali? Bo próbuję jakby, jakby zrozumieć, co miałby... Wyobrażam sobie, że jestem sędzią, proszę Państwa, trudne zadanie, ja, toga, jakiś orzeł, łańcuch, siedzę i przychodzi do mnie taki pan Grzegorz Kapica, który tutaj z, w imieniu kupców mówi, że jest, rząd go pozbawił możliwości zarabiania. Ja oczywiście w to wierzę, bo, bo pozbawił.
No tak, no. Bo pozbawił.
I czego pan, panie Grzegorzu, panie, panie przedsiębiorco, życzy sobie, żebym co powiedział?
Odszkodowań z tytułu utraconych korzyści. Łatwo to, bo to wystarczy tylko odnieść się do straty obrotów, tak?
Czyli mówiąc inaczej, musielibyśmy, z...
To tak jak w pandemii. Poniżej dwudziestu procent, tak? Pisaliśmy wnioski do P F R u, tak?
czyli inaczej, z naszych podatków musielibyśmy zapłacić wam odszkodowanie.
No. No, taka jest sprawa. To, to otwórzcie granicę i nie trzeba, i nie będziemy nic chcieli. Otwórzcie, zapominamy, nie ma żadnego pozwu. Nie ma żadnego pozwu.
Pro...
Otwierajcie, bo nie chodzi o to, żeby y, jeszcze bardziej drenować portfele obywateli, tylko no, no jakie my mamy wyjście? My przecież przez tyle, przez tyle lat trwa walka i, i tak naprawdę nic się nie zmienia. Wiele osób pomagało, żeby dotrzeć do, na komisję Sejmu. To fakt, udało się to, tak? Udało się o jakieś tam rekompensaty. Rekompensaty były na poziomie już, no to były, tak, były rekompensaty.
No właśnie, jakie, czy jakieś były rekompensaty?
pięć milionów złotych dostało dwadzieścia siedem firm yy, w rejonie przygranicznym, czyli bez Białegostoku.
Okej, a, do, a oni przyjeżdżali do Białegostoku sprzedaży.
Czyli oczywiście, no dwadzieścia siedem firm nie mogło, nie da rady obsłużyć yy, miliona dwustu tysięcy podróżnych, jeśli chodzi o strefę zakupową, tak? dwadzieścia siedem firm dokładnie dostało pięć milionów złotych. Bez Białegostoku, cały czas mówimy.
Dobrze, proszę, proszę Państwa, yy, James Carville, właśnie szef sztabu yy, Billa Clintona, mówił gospodarka głupcze. No i chyba wystarczałoby powiedzieć gospodarka głupcze, przy czym głupcze tutaj należałoby zastanowić się, kto jest tym głupcem. Wygląda na to, że nasz rząd, a w zasadzie sytuacja międzynarodowa stworzyła problem. Problemem, problem nasz rząd rozwiązał, zamykając granice w trosce o nasze bezpieczeństwo, tak jak w trosce o nasze bezpieczeństwo wykonuje różne inne ruchy. Można dyskutować, czy to przyniosło, czy nie przyniosło bezpieczeństwa, ale poszkodowanymi tego ruchu są bez wątpienia podlascy przedsiębiorcy. Wszystko wskazuje na to, że na tą chwilę wszyscy się starają, wszyscy prowadzą rozmowy, na razie jeszcze nie wiemy kogo z kim.
I w najbliższym czasie, yy, jeśli nic się nie zmieni i dalej się będą tak starać, to chyba będziemy rzeczywiście mieli pozew sądowy i pozew, proces stulecia.
Tak.
Państw przedsiębiorcy przeciw państwu polskiemu. No i zobaczymy, co będzie.
To państwo polskie ograniczyło nam swobodę prowadzenia działalności. W Konstytucji jest zapis na ten temat. Jest się czego uczepić. No, opinie prawne są pisane w tej chwili. Naszym zdaniem będzie musiało chyba do tego dojść.
No i cóż, na tym, tym mało optymistycznym akcentem kończymy. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie i Grzegorz Kapica.
Bardzo miło, dziękuję za spotkanie.
Do zobaczenia.